Panie Adamie, oczywiście o sportowych emocjach jeszcze porozmawiamy, natomiast najpierw chciałbym zapytać o dekarstwo, bo spotykamy się na dach forum. Przez te 30 lat w zasadzie, no bardzo wiele się zmieniło.
O, no kurczę, świat poszedł tak do przodu ze wszystkim. Ja jak dzisiaj patrzę na to, jak dekarze z jednej strony mają ułatwioną pracę przy tych wszystkich maszynach i urządzeniach, które są, no to wręcz im trochę zazdroszczę nawet. Ale z drugiej strony nauczyłem się na pewno tych wszystkich podstaw i dzisiaj na pewno nie miałbym problemu, żeby wyjść na dach i gdzieś tam im towarzyszyć.
W pewnym momencie w pana życiu pojawiły się sukcesy. Jak pan wspomina tamten czas? Rok 2000, pamiętamy wszyscy, konkurs czterech skoczni, wtedy całą Polskę ogarnęła Małyszomania. Jak pan ten czas wspomina?
No, na pewno nie był to łatwy czas dla mnie, bo z jednej strony sportowiec gdzieś tam nie myśli o takich rzeczach jak popularność. Bardziej chodzi o to, żeby wygrywać i robić to, co najlepiej potrafisz, czyli w moim przypadku skakać. Ten rok 96 i 97 trochę mi gdzieś tam ułatwił to wszystko, co się później wydarzyło, bo wtedy wygrałem 3 Puchary Świata i już też jakby miałem taki zaczątek tego, jak to wygląda, czym się to je. No i później ten 2001, no to już był na bardzo duży szał, więc nie było prosto, ale w jakiś sposób gdzieś tam zaczynałem sobie już z tym radzić.
No właśnie, bo wtedy pan był bardzo młodym człowiekiem, czuć było tą presję. Pan wielokrotnie wspominał o pracy między innymi z psychologami. To było niezwykle istotne. Taka porada dla młodych ludzi. Co robić, kiedy przyjdzie sukces, tak żeby no, nie dostać tej wody sodowej?
No ja myślę, że przede wszystkim to zależy też od człowieka, od jak jest wychowany, od człowieka, jakie są jego priorytety. Jeśli faktycznie chcesz osiągnąć sukces nie krótkofalowy, tylko długofalowy, no to musisz się liczyć z tym, że faktycznie no, gdzieś tam ta sodówka nie może ci odbić do głowy. Musisz wielokrotnie gdzieś tam mocno się hamować, ale też robić wszystko i wszystko postawić na jedną kartę. Że robię to, co najlepiej potrafię, a resztę to nie jest dla mnie.
I z drugiej strony, mimo tego wielkiego sukcesu, to też pana zawsze wspominamy jako bardzo skromnego człowieka. Zresztą tutaj widzimy to podczas tych targów. No, nie ma pan problemu z tym, żeby zrobić sobie selfie ze wszystkimi, w zasadzie stać tutaj samemu i rozmawiać no, na przeróżne tematy, od tych branżowych po sportowe.
No dokładnie tak, no ja jestem gdzieś tam tak wychowany i nigdy nie miałem jakby z tym problemu, więc dla mnie każdy człowiek jest bardzo wartościowy. Jeśli mogę z komuś sprawić przyjemność, czy to zdjęciem, rozmową krótką, czy choćby piątką, no to ja jestem jak najbardziej na tak.
To teraz pomówmy o mieście, w którym się znajdujemy, o Kielcach.
Z czym panu kojarzą się Kielce i może ma pan jakieś związki z tym miastem, o których być może nie wiem?
No pamiętam taką piosenkę Scyzoryki, więc ja myślę, że przede wszystkim zawsze, zawsze Kielce kojarzyły się ze Scyzorykiem, ale z drugiej strony nie, ja parę razy miałem okazję być w Kielcach i Kielce się bardzo zmieniły, nie tylko infrastruktura, ale myślę, że ogólnie to miasto jakby odrodziło się i stało się zupełnie innym miastem. No, patrząc nawet choćby na targi, które tutaj się odbywają, akurat na targach jestem pierwszy raz, ale no, są to potężne targi i myślę, że to jest takie oczko w głowie właśnie Kielc, bo każdy jakby rozpoznaje też te targi na świecie, już można powiedzieć, bo to nie tylko u nas w kraju, ale również na świecie.
Rondo Małysza to też pewnie pan kojarzy z Kielc.
No wiem, że jest, nie byłem tam nigdy, ale kojarzę, bo słyszałem o nim.
Obserwuje pan obecnie skoki narciarskie i szczególnie polskich zawodników. Jaka jest pana refleksja na ten temat? Bo wiemy, że no byliśmy przyzwyczajeni zawsze do tych pierwszych miejsc, no teraz nieco to się zmieniło.
No tak, no i pokolenie się zmienia, więc na pewno to trzeba też jakby brać pod uwagę, że nie zawsze się będzie wygrywać. Te czasy, czy to Kamila Stocha, Piotrka Żyły, czy Dawida Kubackiego, Maćka Kota, no były wspaniałe, gdzie walczyliśmy o tytuł najlepszego drużyny w ogóle na świecie, Puchar Narodów i pojedyncze jakby starty czy sukcesy chłopaków. No dzisiaj na pewno jest potencjał dalej, ale potrzeba czasu. Patrząc z perspektywy, że już pojawił się Kacper Tomasiak, młody zawodnik, który jest bardzo utalentowany. Jest paru jeszcze naprawdę bardzo utalentowanych zawodników, ale to jest jeszcze młodzież, więc dlatego no, trzeba czasu.
Panie Adamie, dziękuję serdecznie nie tylko za tą rozmowę, ale za te wszystkie emocje, których pan dostarczał właśnie od turnieju czterech skoczni przez Mistrzostwa Świata w Lahti, w Predazzo i tak dalej, i tak dalej. To można by było naprawdę wymieniać godzinami. Dziękuję serdecznie w imieniu, myślę, że wszystkich Kielczan.
Dziękuję, wszystkiego dobrego życzę.